Komentarze tygodnia.
Siema, witam was na kanale, jestem Art, a w dzisiejszym odcinku
Ja będę mistrzem Pokemon!
po raz kolejny zabierzemy się za tworzenie fuzji naszych ulubionych kieszonkowych stworków. Zapraszam. Tak jak widzicie, po raz kolejny użyjemy sobie naszego generatora JPL-a, Japela, kurwa, tego upośledzonego JBL-a. I za jego pomocą sfuzujemy parę Pokemonów, które tym razem nie będą kompletnymi randomami. Czego nie można powiedzieć o tej grupce typów, która przewinęła się przez sypialnię twojej sąsiadki. Dobrze wiesz, o której mówię. A będą to Pokemony zaprezentowane przez moich widzów na TikToku, ale już teraz wam mówię, wy moje YouTube'owe poczucie, że nie musicie się czuć w jakikolwiek sposób pokrzywdzeni, ponieważ wasze propozycje odnośnie fuzji również chętnie przyjmę, jednakże musicie napisać mi je w komentarzach na dole. Oczywiście zaraz po tym, jak napiszecie mi, jaki jestem cudowny i utalentowany. Ale kończąc tę ego masturbację, możemy przejść do pierwszej proponowanej fuzji, jaką jest Hitmonlee i Kingler. Hitmonlee to jeden z tych walczących Pokemonów, który mimo tego, że w dużej mierze jest antropomorficznym ziemniakiem na makaronowych nogach, to nie przeszkadza mi swoim wyglądem. Ba, a nawet więcej, powiem wam, że kupuje mnie swoim designem, bo serio, powiedzcie mi, co ma więcej sensu, jeżeli chodzi o pokemonowe uniwersum. Chodzący ziemniak czy kurwa jakiś niebieski chłop w kimonie. Naprawdę tak nie cierpię, kiedy widzę Pokemony w ubraniach, że to jest szok! Poważnie kurwa, no kto mu plecie te ubrania? Czy to on sam je robi? A jeżeli tak, to na chuj? Czy on posiada jakąkolwiek świadomość, że wie, że paradowanie z gołym fiutem jest nie okej? Czy to jest w ogóle ubranie? Czy on się z nim rodzi? Czy to jest część jego ciała? No ja nie mogę! Jest to tak nielogiczne, że naprawdę ma szansę konkurować z tym, co odpierdala się w naszej serii z czytania i ilustrowania fanfików. Drugi Pokemon z kolei to kurwa krab. Serio. To po prostu krab. I szczerze, szanuję jak bardzo szanuję, a to dlatego, że jestem wielkim fanem tego, kiedy Pokemony raz, że mają prosty design, a dwa, kiedy wyglądem nawiązują w jakikolwiek sposób do prawdziwych zwierząt, bo wtedy czuję, że ta cała idea kieszonkowych potworków z dodatkowymi umiejętnościami trzyma się jakkolwiek kupy, a nie majta jak k***a na wietrze i gnie równie źle. Przechodząc do naszej fuzji, muszę powiedzieć, że te dwa skrajnie różne od siebie na pierwszy rzut oka Pokemony tworzą naprawdę udany miks, jakim jest nasz Kinmonlee. Kinmonlee brzmi, jakby Rock Lee z Naruto miał syna, który popyla tylko i wyłącznie w kimonie. Pasują do siebie bardzo dobrze, ale z drugiej strony, nie oszukujmy się, Hitmonlee to ziemniak bez twarzy, czegokolwiek bym z nim nie zmieszał, to i tak przeczuwam, że wyszłoby całkiem dobrze. Poza tymi masywnymi szczypcami Kinglera, które naprawdę mocno działają na wyobraźnię, a w świecie Pokemonów na pewno mogłyby posłużyć za poważnie śmiertelną broń, to bardzo dużo uroku tej fuzji moim zdaniem dodaje pysk, który nałożony na ciało Hitmonlee naprawdę dobrze wygląda, jakby miał tam być od początku. Dodatkowo przez to, że jest taki dosyć głupkowaty, to również stanowi fajną przeciwwagę dla tych śmiercionośnych szczypiec, o których mówiłem wcześniej. Przez to nasz Kimonlee wygląda jak Pokemon, który jest skupiony i groźny podczas walki, ale bardzo gamoniowaty i rozkoszny poza nią. Zresztą, co ja wam będę opowiadał, sami go poznajcie.
Who's that Pokemon? It's
Kinmonlee! Fuzja numer 2 natomiast to połączenie Pidgeya i Aerodactyla. Pidgey to jeden z tych Pokemonów, którego lubię, no ale w mojej topce bym go nie umieścił. Najlepiej chyba opisują go słowa:
I mean, it's alright, like.
Z jego następnymi formami jest już trochę lepiej, bo na przykład jak taki Pidgey jest ok, to już jego dalsza forma i ostatnia, jak na przykład Pidgeotto, uważam, że jeden z fajniejszych designów, jeżeli chodzi o ptasie Pokemony. Jego design jest prosty i z takim naprawdę fajnym pazurem, co naprawdę mi odpowiada. A gdybym miał go umieścić na takiej liście ptasich designów, to byłby na drugim miejscu zaraz za Staraptorem, którego serio uważam chyba za design ptaka idealnego.
That's what she said.
Aerodactyl z drugiej strony to Pokemon, co do którego miałem mieszane uczucia, kiedy go pierwszy raz zobaczyłem, bo z jednej strony ma prosty design wzorowany na zwierzęciu, czyli wpasowuje się w mój kanon, ale z drugiej strony czegoś mi brakowało, jakiegoś takiego, sam nie wiem, charakteru. Bo serio, spójrzcie na te dwa obrazki i powiedzcie mi, od którego z tych Pokemonów czujecie jakikolwiek vibe, serio, jakikolwiek, a który nie emanuje jakoś tak niczym specjalnym. Ot jest, bo jest. I tak przy pierwszych pojawieniach się tego Pokemona na ekranie miałem takie dziwne uczucie z tyłu głowy, które mówiło mi: To podejście na szczęście minęło, ponieważ z czasem im częściej widziałem go na ekranie i nawet trenowałem w jednej z gierek, nie pytajcie, bo już nawet nie pamiętam w której, to coraz bardziej zaczynałem się do niego przekonywać, aż w końcu polubiłem to, jak wygląda i jak się prezentuje.
No i nie podobasz mi się.
Wiecie, to jak ta jedna osoba w grupie znajomych, która początkowo jawi się jako totalny jeb lub buc, ale z czasem jak się tę osobę bliżej pozna, to okazuje się być całkiem przyjazna, tylko trzeba poszukać trochę głębiej. W każdym razie jako bazę zostało użyte ciało Aerodactyla i dzięki Bogu, bo zaraz wam pokażę, jak wyglądała jego odwrotność. Ta, właśnie dlatego dziękujemy światu za budowę ciała Aerodactyla. To, co bardzo mi się podoba w tej fuzji, to kolorystyka, która została zapożyczona jednak już od Pidgeya, z tym, że przyciemniona i ograniczona do 7 kolorów, włączając to cienie oczywiście. Oryginalny design fuzji lekko zmieniłem, ponieważ nie chciałem, żeby była to zwykła głowa naszego ptaszka nabita na ciało pterodaktyla.
A jednak coś bardziej kreatywnego. Stąd wzięło się właśnie to pióro futro na szyi i brzuchu naszego Fuzjomona. Natomiast rzeczą, która najbardziej podoba mi się w oryginalnym designie tej fuzji i musiała znaleźć się również na moim rysunku, są te tyci tyci różki, które wystają za piórek naszego Fuzjomona. O, ale mnie to rozczula i mam nadzieję, że was również.
Who's that Pokemon?
Pidaktyl! Był Karateka, był Pterodaktyl, to teraz przyszedł czas na Godzillę? Co?
Gówno.
Tak, Godzillę! Ponieważ teraz odbędzie się fuzja między Tyranitarem a Krookodilem. Tak na marginesie, kiedy przeczytałem, że ktoś chce Krookodila, to za pierwszym razem pomyślałem, że chodzi o tego malucha. Nie wiem czemu, ale musiałem się tym z wami podzielić. Fuzja! No i mamy naszą niesamowitą fuzję! Chyba was nie zdziwię, kiedy powiem, że musiałem na nią trochę popracować i pozmieniać parę rzeczy, żeby z tego bezszyjnego siusiaczka zrobić coś jakkolwiek nadającego się do oglądania. Więc w taki oto sposób na ciało krookodila nałożyłem nakładkę praktycznie składającą się z szyi Tyranitara, co jak się na to spojrzy, teraz może i wygląda lekko zabawnie, to jednak na tamten moment wydawało mi się najlepszą opcją. Tak na marginesie, strasznie bawią mnie te krótkie łapki, którymi nawet <laughs> po dupie nie będzie mógł się podrapać.
All around me are familiar.
No ale hej, nie wincie mnie, to generator tak chciał. Po raz kolejny muszę pochwalić paletę kolorów, jaką zaprezentował nam generator, ponieważ jest to coś przyjemnie odbiegającego lekko od odcienia, w jakim prezentuje się nasz tyranitar, rozjaśniając trochę tę jego zieleń i przyjemnie zestawiając ją z tą szarością, jaką na brzuchu posiada nasz krookodile. Dodatkowo niebieskie wstawki również robią nieocenioną robotę. O Tyranitarze i Krookodilu mało co mogę powiedzieć jako Pokemonach, no może poza tym, że ktoś bardzo, bardzo chciał mieć Godzillę i Krokodyla w swoim pokemonowym uniwersum, no ale hej, nie mnie to oceniać. Oni chcieli mieć Godzillę, ja chcę mieć w przyszłości złoty przycisk, nie różnimy się od siebie aż tak bardzo. Odchodząc jeszcze na chwilę od samej fuzji, chciałbym, żebyście mi powiedzieli, co sądzicie o sposobie cieniowania i kolorowania, który postanowiłem przedstawić w naszym dzisiejszym odcinku. Od tego zaprezentowanego w pierwszym epizodzie z tej serii odróżnia go na pewno większa ilość kolorów, więcej blendu, bluru i nawet lekka zabawa z warstwami. Nie jest to oczywiście finalny styl, jaki szykuję sobie powoli do tej serii, ale jest, przynajmniej moim zdaniem, dużo lepszy niż ten zaprezentowany w poprzednim odcinku, gdzie to kolory i cieniowanie były bardzo płaskie, a i ilość kolorów, która była tam użyta, była bardzo bardzo uboga. Było to spowodowane tym, że na tamten moment bardzo chciałem upodobnić się do tego prostego stylu Pokemonów, przez co bardziej niż na kolorowaniu skupiłem się na próbie odwzorowania, a to doprowadziło do tego, że finalny efekt nie przypada mi jakoś bardzo do gustu na obecny moment. Celem tego wywodu jest to, że chciałem was po prostu zapytać, który styl odpowiada wam bardziej. Ten, a może ten? Finalnie i tak pójdę stylem, który mi bardziej odpowiada, ale to nie znaczy, że nie chcę posłuchać waszej opinii na ten temat. A wiecie, na jaki temat jeszcze chciałem posłuchać waszej opinii? Na temat naszej fuzji, więc sprawdźcie ją!
Who's that Pokemon? It's
Tyranitar! No, mam nadzieję, że dzisiejsze fuzje wam się podobały i że nie zapomnicie mi dać znać, co o nich sądzicie w komentarzach na dole oraz że nie zapomnicie mi napisać, jakie inne fuzje chcielibyście zobaczyć w tej serii. Subskrybujcie z dzwoneczkiem, lajkujcie, komentujcie oraz oczywiście nie zapomnijcie mi dać znać, co sądzicie o tych dwóch odcinkach, które dla was przygotowałem. Tutaj znajduje się poprzedni odcinek z serii rysowania fuzji Pokemonów, a tutaj znajduje się moja cała seria z czytania i ilustrowania fanfików. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się, cześć, do następnego i
アリーベ・デルチ。